Mariusz Szwonder, kurka, liczy piórka. Oto mała kurka z wiejskiego podwórka. A jak ma na imię? Właśnie liczy piórka. Czy wiecie dlaczego? Trudno w to uwierzyć. Ona wszystko liczy. Ona wszystko mierzy. Swoje roztrzepane piórka liczy nieraz, myśląc. Może wreszcie pójdę do fryzjera? Nie heca, kiedy sprawdza, moi drodzy, czy jest lewa noga równa prawej nodze i czy się powiększa dziób wyjęty z wody. To wszystko na temat jej kurzej urody. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz rzepka. Jeśli podoba ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki że jesteś i do usłyszenia.